Witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu polemizującego z ateizmem. Dzisiaj zajmiemy się postacią wyjątkową, psychologiem, którego terapia pomogła milionom ludzi, a jednocześnie człowiekiem prowadzącym osobistą krucjatę przeciwko religii. Mowa o Albercie Ellisie, twórcy rewolucyjnej terapii racjonalno-emotywnej. Zanim jednak przejdę do analizy jego poglądów, muszę przyznać, że sam skorzystałem z jego metod. Techniki Ellisa pomogły mi pracować nad gniewem, o czym jeszcze powiem za chwilę. Albert Ellis urodził się w 1913 roku w rodzinie żydowskiej, gdzie, jak sam wspominał, religia była karą, a Bóg sędzią. To kluczowe zdanie. Ellis nie zwalczał jakiejś abstrakcyjnej idei Boga, ale konkretnego Boga swojego dzieciństwa, tyrana wymierzającego kary, źródło lęku i poczucia winy. Młody Albert początkowo chciał nawet zostać rabinem, ale lektury Epikura, Spinozy i Russella przekonały go, że religia to system krzywdzących iluzji i tutaj pojawia się pierwszy problem w jego myśleniu. Ellis zidentyfikował rzeczywisty problem, patologiczną religijność swoich rodziców, ale zamiast odróżnić ją od zdrowej duchowości, uznał każdą religię za toksyczną. Ellis studiował filozofię starożytnych stoików, zwłaszcza Epikteta i Marka Aureliusza, i zobaczył coś, czego wielu akademickich filozofów nie dostrzegło, że stoicy mieli fundamentalną rację co do mechanizmu ludzkiego cierpienia, ale przesadzili w swoich wnioskach. Epiktet uczył, nie rzeczy same trapią ludzi, lecz sądy, jakie o nich wydają. To rewolucyjna myśl. Oznacza, że źródło naszego cierpienia nie tkwi w zewnętrznych wydarzeniach, ale w naszej interpretacji tych wydarzeń. Stoicy jednak poszli za daleko. Twierdzili, że tylko sąd się liczy, a same rzeczy są obojętne, że możemy być szczęśliwi w każdych okolicznościach, jeśli tylko odpowiednio myślimy. Ellis zobaczył genialność tej intuicji, ale też jej przesadę. Powiedział, stoicy mieli rację, że nasze przekonania kształtują emocje, ale nie mieli racji, że rzeczywistość jest obojętna. Jest różnica między utratą pracy a utratą dziecka. Rzeczy mają znaczenie. Problem w tym, jak je absolutyzujemy. I tutaj Ellis dokonał czegoś naprawdę wielkiego. Przełożył filozoficzną intuicję na precyzyjną psychologiczną diagnozę. Wyróżnił trzy absolutystyczne trucizny psychiki. Te muszę odnosić sukcesy, źródło lęku, inni powinni mnie traktować sprawiedliwie, przyczyna gniewu, świat musi być łatwy i korzeń depresji. Jak słusznie zauważył, Ludzi nie niszczą rozczarowania, ale przekonanie, że rozczarowań być nie powinno. I tutaj Ellis miał absolutną rację. Problem w tym, że uznał te mechanizmy za istotę religii. Gdy ktoś wierzy, że musi być święty, bo inaczej pójdzie do piekła, to gotowy przepis na nerwicę, twierdził. Ale czy to naprawdę jest chrześcijaństwo? Zastanówmy się. Ellis krytykuje religijne musisz, ale lekceważy fundamentalną prawdę katolickiej teologii. Świętość to nie nakaz moralnego perfekcjonizmu, ale odpowiedź na darmową łaskę. Święty Paweł mówi wprost, wystarczy ci mojej łaski, bo moc w słabości się doskonali. Kościół kanonizuje nawróconych grzeszników, Augustyna, Marię Magdalenę, dobrego Łotra, właśnie po to, żeby pokazać, świętość to nie brak grzechu, ale uporczywe wracanie do Boga mimo upadków. Co więcej, problem absolutystycznych musisz Ellis odkrył nie w religii, ale w ludzkiej psychice. Te mechanizmy działają wszędzie, w karierze, w związkach, w ideologiach politycznych. Ateista może równie dobrze myśleć, muszę udowodnić, że Boga nie ma, bo inaczej zmarnowałem życie. To nie religia generuje neurotyczne myślenie. To neurotyczne myślenie przywdziewa różne szaty, w tym religijne. W swojej praktyce terapeutycznej Ellis rzeczywiście spotykał ludzi, których religijność była źródłem cierpienia. Wspominał mężczyznę w depresji po rozwodzie, przekonanego, że idzie do piekła, homoseksualistę z myślami samobójczymi po odrzuceniu przez wspólnotę, kobiety nienawidzące swoich ciał za grzech Ewy. I znowu te przypadki są prawdziwe i poruszające. Ale Ellis popełnia błąd fundamentalny. Nie odróżnia chorej religijności od zdrowej. To tak jakby onkolog, widząc chorych z rakiem płuc, ogłosił: płuca są niebezpieczne, wycinajmy je wszystkim. Nie płuca są problemem, ale rak. Ellis atakuje grzech pierworodny jako psychologiczną katastrofę. Jak można mówić dziecku, że jest z natury zepsute? Ale przecież katolicka doktryna nigdy tego nie głosiła. Grzech pierworodny oznacza, że jesteśmy zranieni, nie zepsuci. To różnica jak między chorym, który potrzebuje leczenia, a przestępcą, który zasługuje na karę. Chrzest nie mówi, tam jesteś zły, ale Bóg cię kocha i chce uzdrowić. Ta doktryna w gruncie rzeczy, jeśli jest dobrze rozumiana, zabezpiecza nas przed niebezpiecznym perfekcjonizmem. Uczy nas, że jesteśmy grzeszni i musimy to zaakceptować, a więc nigdy w tym życiu nie będziemy doskonali i powinniśmy być dla siebie wyrozumiali. Weźmy konkretny przykład. Ellis oburzał się. W moim gabinecie widziałem więcej łez wylanych z powodu masturbacji niż z powodu prawdziwych zbrodni. Ja?
To rzeczywisty problem, ale czy wynika z nauczania Kościoła, czy z jego wypaczenia? Katechizm jasno rozróżnia grzech ciężki, wymagający pełnej świadomości i zgody, od słabości ludzkiej natury. Problem leży w legalistycznym podejściu. Złamałem prawo, jestem potępiony, zamiast w relacji z Bogiem, który przebacza jak ojciec marnotrawnemu synowi. A teraz najbardziej kłopotliwy dla Ellisa fragment. Co współczesna psychologia mówi o religii? Setki badań konsekwentnie pokazują, że dla większości ludzi wiara jest czynnikiem chroniącym zdrowie psychiczne. Kenneth Pargament w klasycznym opracowaniu Psychology of Religion and Coping wykazał, że religia pomaga ludziom radzić sobie ze stresem i traumą. Metaanaliza Ano i Vasconcelos z 2005 roku, obejmująca ponad 30 badań, pokazała, religijne strategie radzenia sobie wiążą się z lepszym zdrowiem psychicznym. Społeczny wymiar wiary też ma znaczenie. Badania Ellisona i George'a oraz monumentalne dzieło Putnama i Campbella American Grace dowodzą, ludzie religijni mają większe sieci wsparcia społecznego i częściej angażują się w działalność charytatywną. Najciekawsze są jednak badania nad sensem życia. Teoria zarządzania lękiem, Terror Management Theory, pokazuje, że wiara w transcendentny porządek rzeczywiście chroni przed egzystencjalnym lękiem. Nie przez iluzoryczne pocieszenie, ale przez osadzenie życia w ramach większej narracji. Sam Ellis musiał się z tymi danymi zmierzyć. Jego odpowiedź: niektórym religia pomaga, ale to nie znaczy, że jest zdrowa. Opium też przynosi ulgę. To porównanie jest intelektualnie nieuczciwe. Gdyby religia była opium, to dlaczego męczennicy oddawali życie za prawdę, zamiast wybrać wygodne kłamstwo? Dlaczego matka Teresa porzuciła dostatnie życie, by służyć trędowatym? To nie ucieczka od problemów, to heroiczna konfrontacja z cierpieniem. Zresztą pod koniec życia Ellis sam nieco złagodził stanowisko. Jeśli ktoś potrafi wierzyć bez absolutystycznych musisz, to nie mam argumentów przeciw. Powstały nawet hybrydowe formy terapii, łączące tę terapię z modlitwą. Paradoks w tym, że jego narzędzia okazały się uniwersalne, działały zarówno u ateistów, jak i u głęboko wierzących ludzi. A teraz pytanie najbardziej kłopotliwe, czy sam Ellis nie stworzył nowej religii? Krytycy jak psycholog Paul Vitz wskazywali na uderzające podobieństwa. REBT w skrajnej formie absolutyzuje rozum, tworząc nowe imperatywy. Musisz myśleć racjonalnie. W praktyce czasem przypominało to bardziej świeckie kazanie niż neutralną terapię.
Ellis krytykował religijne musisz, sam tworząc alternatywny system wymagań, a ateizm jako dogmat. Oto paradoks twórcy terapii, która miała nas uwolnić od wszystkich dogmatów. Co więcej, nawet gdyby spełnić marzenie Ellisa i usunąć religię ze świata, problemy by nie zniknęły. Genetyczne predyspozycje, trauma z dzieciństwa, nierówności społeczne, egzystencjalny lęk przed śmiercią. To wszystko generowałoby cierpienie niezależnie od wiary czy jej braku. Największy błąd Ellisa to redukcjonizm, sprowadzenie złożonego fenomenu do jednego wymiaru. Traktował religię jak monolit, nie dostrzegając różnicy między fundamentalistycznym dogmatyzmem a mistyką świętego Jana od Krzyża, między instytucjonalną fasadą a osobistym spotkaniem z Bogiem żywym. Ellis mówił o religii, ale atakował jej karykaturę. Gdyby poświęcił choć tydzień na studiowanie sumy teologicznej świętego Tomasza z Akwinu, zrozumiałby, że wiara nie jest ucieczką od rozumu, ale jego dopełnieniem. Tomasz dowodził, rozum może dojść do Boga przez obserwację świata, 5 dróg, ale pełnia prawdy wymaga objawienia. To nie sprzeczność, to współpraca dwóch porządków poznania. I weźmy dekalog. Ellis pewnie uznałby go za arbitralny zestaw nakazów, ale przykazania takie jak nie zabijaj czy nie kradnij można obronić czysto rozumowo, chronią fundamentalne wartości społeczne. Kazanie na górze, które Ellis mógłby uznać za naiwny idealizm, zawiera wnikliwą obserwację natury ludzkiej. Przebaczenie zmniejsza eskalację konfliktów, a ostrzeżenie przed pogonią za bogactwem znajduje potwierdzenie we współczesnych badaniach nad szczęściem. Najbardziej zabawny jest fakt, że Ellis ostro krytykował ruchy New Age za pseudonaukowy bełkot i słusznie. Ale w swojej krytyce religii robił dokładnie to samo, mieszał autentyczną wiarę z jej karykaturami. Dla niego nie było różnicy między chrześcijaństwem a New Age. New Age odrzuca obiektywną prawdę, każdy ma swoją prawdę, podczas gdy chrześcijaństwo opiera się na sprawdzalnym objawieniu. New Age gloryfikuje ja, jesteś Bogiem, podczas gdy chrześcijaństwo uczy pokory. New Age to zlepek egzotycznych praktyk, podczas gdy chrześcijaństwo ma spójny system doktrynalny. Ellis, który tak ostro krytykował naukowy nihilizm New Age, sam popadł w redukcjonizm, nie zauważając różnicy między wiarą w Boga objawionego, a wiarą we wszechświat spełniający życzenia. Wracam do początku. Dlaczego techniki Ellisa mi pomogły?
bo trafnie zdiagnozował mechanizmy absolutystycznego myślenia. Kiedy wpadałem w gniew, to właśnie dlatego, że myślałem, ten człowiek nie powinien był tego zrobić, nie zniosę tego, on zawsze tak postępuje, to jest straszne. Ellis pokazał mi, że każde z tych zdań jest fałszywe, ale co ciekawe, to samo odkryłem potem u mistrzów duchowych. Święty Jan od Krzyża w Nocy ciemnej pisze o konieczności oczyszczenia z przywiązań, także do własnych wyobrażeń o tym, jak Bóg powinien działać. Święta Teresa z Awili przestrzega przed duchowym perfekcjonizmem. Ignacy Loyola uczy obojętności, nie w sensie obojętności emocjonalnej, ale wolności od absolutystycznych musisz. Ellis odkrył prawdę terapeutyczną, która od wieków funkcjonowała w duchowości chrześcijańskiej. Problem w tym, że nie rozpoznał jej źródła. Albert Ellis pozostawił niejednoznaczne dziedzictwo. Z jednej strony genialny terapeuta, który pomógł milionom ludzi uwolnić się od neurotycznych przekonań, w tym mnie. Z drugiej strony ideolog, który własną traumę religijną przeniósł na całą ludzkość. Jego największy błąd? Mylił patologię religijności z jej istotą, krytykował zabobon, lęk i powierzchowną pobożność, nie dostrzegając, że prawdziwa wiara nie odrzuca rozumu, ale go pogłębia. Atakował karykaturę Boga jako kosmicznego tyrana, podczas gdy Bóg objawienia jest miłością, która usuwa lęk. Ellis to postać niezwykle ważna, choć w Polsce, uważam, nie jest chyba tak znana, jak być powinna. W ramach swoich studiów filozoficznych miałem psychologię, ale jego myśli nie poznałem. Tymczasem jest to twórca terapii racjonalno-emotywnej, uważany nawet za ojca dominującej dziś terapii poznawczo-behawioralnej. Przez amerykańskich i kanadyjskich psychologów został uznany za drugiego najbardziej wpływowego terapeutę w dziejach po Carlu Rogersie, a przed Zygmuntem Freudem. Albert Ellis sam musiał znieść wiele w swoim życiu, dużo i ciężko chorował, a ostatecznie dożył 94 lat i zmarł naturalnie. Pisał bardzo wiele, a książki przyniosły mu majątek. Cały oddał jednak na instytut swojego imienia, pod warunkiem, że będzie go utrzymywał do końca życia, w tym ponosił koszty leczenia. Kiedy jednak przeszedł poważną operację wycięcia jelita grubego, instytut stwierdził, że wydatki na jego leczenie są zbyt duże i je obciął.
Ellis procesował się z instytutem, ale przegrał i został wyrzucony z jego rady nadzorczej. Żądał później, by usunięto jego nazwisko z nazwy. Uważał, że instytut na nim pasożytuje. Paradoksalnie najtrwalszym dziedzictwem Ellisa okazało się nie jego antyreligijne credo, ale uniwersalne narzędzia pracy z irracjonalnymi przekonaniami. Terapia ta przetrwała własną ideologię. Dziś używają jej zarówno ateiści, jak i katoliccy terapeuci, bo prawda terapeutyczna jest prawdziwa niezależnie od tego, kto ją odkrył. Na koniec dochodzimy do pytania, które zapewne nurtuje wielu z Państwa. Jeśli Ellis ma rację, że absolutystyczne musisz są źródłem neuroz, to co z chrześcijańskimi przykazaniami? Czy dekalog to nie jest właśnie zbiór kategorycznych musisz? Czy wiara nie jest przypadkiem tym neurotycznym systemem, który Ellis krytykował? Odpowiedź brzmi tak, można pogodzić Ellisa z chrześcijaństwem, ale tylko gdy zrozumiemy fundamentalną różnicę między obowiązkiem moralnym a neurotycznym perfekcjonizmem. Musisz, neurotyczne brzmi muszę być doskonały, bo inaczej jestem bezwartościowy. Jeśli popełnię grzech, Bóg mnie odrzuci, tak? Musisz, obiektywne brzmi inaczej. Powinienem postępować moralnie, bo to jest dobro samo w sobie. Jeśli zgrzeszę, zranię swoją relację z Bogiem, ale moja fundamentalna wartość jako dziecka Bożego pozostaje nienaruszona. Widzicie Państwo różnicę? W pierwszym przypadku przykazania są testem mojej wartości. W drugim są drogowskazami prowadzącymi do pełni życia. Święty Augustyn wyraził to genialnie. Miłuj i rób co chcesz. Brzmi jak zniesienie wszystkich musisz, ale Augustyn mówił, jeśli naprawdę miłujesz, to naturalnie będziesz chciał dobra dla drugiej osoby i wtedy dekalog przestanie być zewnętrznym przymusem, a stanie się wewnętrzną inklinacją. I co fascynujące, sam Jezus zwalczał dokładnie to, co Ellis nazywał absolutystycznymi przekonaniami. Faryzeusze byli mistrzami neurotycznego musisz. Musisz obmyć ręce przed jedzeniem, musisz odpoczywać w szabat, nawet jeśli ktoś umiera. Chrystus odpowiada, szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Faryzeusze mieli system absolutystycznych wymagań, w sumie 613 przykazań, gdzie każde uchybienie czyniło cię nieczystym, bezwartościowym. I Jezus ich za to ostro ganił, bo zamiast pokazywać drogę do Boga, stworzyli system niemożliwych do spełnienia wymagań, które paraliżowały ludzi strachem.
Chrześcijaństwo w swojej istocie niszczy neurotyczne musisz to. Posłuchajcie Pawła. Je wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski. Co to znaczy? Że już się nie udało, już nie jesteś doskonały. I co z tego? Bóg i tak cię kocha. To jest radykalne przełamanie neurotycznego perfekcjonizmu. Ellis mówił swoim pacjentom: nie musisz być doskonały, żeby mieć wartość. Paweł mówi: nie musisz być doskonały, żeby być kochanym przez Boga, bo już jesteś, mimo że nie jesteś doskonały. Weźmy konkretny przykład. Pacjent Ellisa przychodzi. Nie mogę przestać się masturbować. Czuję się potwornie winny. Jestem beznadziejny. Ellis odpowiada: przestań myśleć, że musisz być święty. To tylko biologiczna potrzeba. Ale co powiedziałby dojrzały katolicki kierownik duchowy? Rozumiem, że to dla ciebie walka. Kościół naucza, że masturbacja jest grzechem, bo redukuje seksualność do przyjemności zamiast daru z siebie. Ale słuchaj, twoja wartość nie zależy od tego, czy wygrywasz tę walkę. Jezus nie przyszedł dla zdrowych, ale dla chorych. Każdy sakrament spowiedzi to nowy początek. Walcz, ale nie dlatego, że musisz zasłużyć na miłość Boga, bo już ją masz. Walcz, bo chcesz odpowiedzieć na Jego miłość. Widzicie różnicę? Ellis mówi, to nie jest grzech, przestań się męczyć. Chrześcijaństwo mówi, to jest grzech, ale grzech nie definiuje cię jako osoby. Bóg cię i tak kocha. Wstawaj, próbuj znowu. Święci to nie ci, którzy nigdy nie upadli, ale ci, którzy nigdy nie przestali wstawać. Ellis, mimo swojego ateizmu, może nam pomóc oczyścić naszą religijność z neurotycznych zniekształceń. Pierwszy test. Czy twoja wiara opiera się na lęku, czy na miłości? Czy idziesz na mszę, bo boisz się piekła, czy bo chcesz spotkać Chrystusa? Święty Jan pisze, w miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk. Jeśli twoja religijność jest przede wszystkim lękiem przed karą, to Ellis miał rację, to nie jest dojrzała duchowość, ale prawdziwe chrześcijaństwo prowadzi od strachu do miłości. Drugi test. Czy mylisz swoją wartość ontologiczną z duchowym stanem? Oczywiście, że gdy ci się udaje nie grzeszyć, jesteś obiektywnie w lepszym stanie duchowym, jesteś w stanie łaski uświęcającej, jesteś bliżej Boga. To prawda teologiczna. Problem pojawia się wtedy, gdy myślisz, skoro zgrzeszyłem, to jestem bezwartościowy, Bóg mnie teraz nie kocha, nie zasługuję na życie. Widzicie różnicę? Jedno to stwierdzenie, mój stan duchowy się pogorszył, muszę iść do spowiedzi. Drugie to, ja sam jestem teraz nicością. Pierwsze jest prawdą, drugie jest neurozą. Trzeci test, czy traktujesz przykazania jako listę zadań do odhaczenia, czy jako drogę? Faryzeusze mieli 613 przykazań i starali się je wszystkie spełniać. Jezus nazwał ich grobami pobielanymi. Dojrzała duchowość nie polega na odliczaniu spełnionych wymagań, ale na przemianie serca. Nie chodzi o to, żeby nie kraść, bo nie wolno. Chodzi o to, żeby mieć takie serce, które nie chce kraść, bo kocha bliźniego. Największy paradoks tego odcinka jest taki, że Albert Ellis, zagorzały ateista, który uważał religię za źródło neuroz, może nam pomóc być lepszymi chrześcijanami. Jak? Ucząc nas rozpoznawać neurotyczne zniekształcenia wiary. Gdy czujesz się bezwartościowy po grzechu, to nie jest głos Boga, to neurotyczne musisz. Gdy paraliżuje cię strach przed potępieniem, to nie jest Ewangelia, to lękowa religijność. Gdy traktujesz duchowość jak wyścig, gdzie musisz wyprzedzić innych w świętości, to nie jest chrześcijaństwo, to duchowy perfekcjonizm. Ellis pomaga nam odróżnić zdrowe pragnienie świętości od chorego wymagania perfekcji. Pierwsze mówi, chcę być lepszy, bo kocham Boga. Drugie mówi, muszę być doskonały, bo inaczej jestem nikim. Święta Teresa z Lisieux odkryła to samo, tylko z drugiej strony. Pisała o swojej małej drodze, gdzie zamiast wznosić się ku Bogu własnymi siłami, pozwalamy Mu nieść nas jak dziecko. Pisała, doskonałość polega na tym, aby znosić własne niedoskonałości. To jest dokładnie antidotum na neurotyczne musisz. Albert Ellis, idąc drogą psychologii, odkrył, że absolutystyczne musisz niszczą człowieka. Mistycy chrześcijańscy, idąc drogą modlitwy, odkryli, że duchowy perfekcjonizm prowadzi nie do Boga, ale do rozpaczy. Obie drogi prowadzą do tej samej prawdy. Jesteś wartościowy nie dlatego, że spełniasz wymagania, ale dlatego, że jesteś. Dla Ellisa ta wartość wynika z ludzkiej godności. Dla chrześcijan wynika z tego, że jesteśmy stworzeni i ukochani przez Boga. Ellis myślał, że niszczy religię. W rzeczywistości niszczył jej wypaczenia, ten sam legalizm, który Jezus potępiał u faryzeuszy. Może właśnie dlatego jego terapia działa nawet u głęboko wierzących ludzi, bo prawda skądkolwiek pochodzi jest od Ducha Świętego, a prawda o tym, że nie musisz być doskonały, żeby być kochanym, to jest prawda, którą Bóg próbuje nam przekazać od zawsze. Ellis pomógł mi zapanować nad gniewem, ucząc mnie, że świat nie musi spełniać moich oczekiwań, ale to chrześcijaństwo pokazało mi, dlaczego mogę to zaakceptować, bo prowadzi mnie ktoś, kto kocha mnie mimo moich niedoskonałości i kto przemienia nawet moje porażki w narzędzia uświęcenia. Dziękuję Albertowi Ellisowi za jego terapię i dziękuję Bogu, że używa nawet ateistów, żeby nas oczyszczać z fałszywych obrazów Jego samego. Dziękuję za wysłuchanie, zachęcam do wsparcia mnie na Patronite. Do usłyszenia.